Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj zrobię coś, czego wam nie radzę robić, ponieważ aktualnie nie ma żadnego eventu oczywiście, ale ja to robię dlatego, że muszę zrobić to SBC, czyli oczywiście pik z ikoną Prime. I dzisiaj oczywiście otwieramy paczkę 85 razy 3. Mam nadzieję, że jakieś fajne walkouty wlecą, żeby zrobić pika z ikoną jak najszybciej, więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
A ja już skład mam cały gotowy, musiałem tutaj kupić chyba z 2 czy 3 karty, więc nie jest jakoś mega tragicznie. Mówię, no przepalam 2, 3 karty 8-5, więc oby nie wróciły 3 karty 8-5, bo jest na to oczywiście taka szansa. No, mam nadzieję, że nie będzie aż tak źle. Paczka 85 razy 3, no mówię, no niestety trafiłem na taki okres, gdzie akurat nie ma żadnych specjalnych kart do trafienia, no ale spróbujmy. 85 plus razy 3. Musimy zobaczyć solidny walkout. I czy walkout zobaczymy jest? Ok, Włochy i Immobile, 87. Chyba to nie jest duplikat. Mam nadzieję, że to nie jest duplikat, bo mam jednego Immobile. Nie. O, 3 walkouty. Super. Czyli no te trzy karty tak naprawdę od razu wlatują do SBC. Wyszła też między innymi pewna karta, którą na pewno wszyscy znają. Oczywiście jest to Ryan Kent. Oczywiście wrócił, jak żeby inaczej. Znowu wszyscy będą za Glasgow w następnym meczu szkockiej ligi. Okej, także moi drodzy, udało się dzięki tej paczce zrobić przedostatni skład opika z ikoną, mianowicie skład 87. Leci tutaj m.in. Gelson Martins, którego bardzo długo omijałem, nie wiem nawet dlaczego, ale leci Gelson, Tchouaméni, którego trafiliśmy z nagród, oczywiście Hierro, którego nie chcę już widzieć, Immobile, Sterling, którego musiałem kupić, Navas, którego musiałem kupić, no i takie karty żegnam. Mam aktualnie 1137 monet na koncie, więc no lepiej, żeby coś poleciało ciekawego, <laughs> bo no jeszcze potrzebuję skład 86 przepalić, także prawdopodobnie wezmę coinsy z nagród, a tymczasem i Ibrahimowicz, 94, okej. Okej, słuchajcie, dzisiaj zamiast Rivals będziemy sobie grali turniej klasyczny, ponieważ za każdą wygraną jest jakaś paczka, więc myślę, że to jest bardziej ciekawsze niż jakieś granie Rivalsów. To jest mój skład, wiem, jest przepotężny, zdaję sobie z tego sprawę, ale uwierzcie mi, wszystko co mam od razu leci na jakikolwiek, nie wiem, 7-5 razy 5 na paczkę z ikoną, także no trochę mój klub jest pusty, nie będę ukrywał, ale słuchajcie, Chiesa na 5 zgrania da radę. No zobaczmy, ile będzie Neymarów i Kylianów. No, karty ma troszkę lepsze, ale no plus jest taki, że przynajmniej połowa trwa 3 minuty, także dosyć szybko to pójdzie. No nie ukrywam, będę liczył na Wernera, na Fede Chiesę, bo no nie mam dużo asów w rękawie, <laughs> niestety. O kurde, Remiro! Chłop chyba jest najlepszym bramkarzem w całej grze, na to wychodzi, tylko ja go teraz odkryłem. Już tu biegnie Timo Werner, okej, w tempo. Cyk, cyk. 1-0, Timo Werner, proszę państwa, 15 minuta. Ładna, ładna akcja. Pięknie. Jesus, niestety tak czułem, że to będzie zablokowane, ale kolejna fajna akcja.
Jezus. Lewa noga. Proszę państwa, ależ profeska naszych zawodników 2-0. Pięknie. Spalił Timo. Fineska, piękne wykończenie Timo Wernera 3-0. No i koniec spotkania, wygrywamy gładko 3-0. Jest bardzo dobra wiadomość, ponieważ za każdą wygraną jest paczka, więc nie bez powodu gram to na odcinku. I teraz będzie chyba paczka za 15 tysięcy monet, także jakieś karty pod przepałkę chociaż, w sensie pod przepałkę 5x75, taki jest główny zamysł tego wszystkiego. Więc zobaczmy, może jakieś w sumie ekrany mi się jakoś szczególnie nie przydadzą, wolałbym walkouty, no już nie będę ukrywał, że teraz walkouty 8-6 to jest jedyne, czego potrzebuję. Także nie będzie ekranów niestety. Będzie pod paczkę 5x75. Patrzmy na pozytywne strony oczywiście. Dobra, także jeszcze paczka 5x75. Z racji, że my dostaliśmy te karty z paczki za 15 koła, więc no głupio byłoby nie zrobić. Mam nadzieję, że tego Kenta zdążę zrobić, bo jednak taki Kencik by się do składu przydał mimo wszystko. A tutaj może jakiś walkout bym poprosił. O nie, wszystko pójdzie pod przepałkę, proszę państwa. Berchiche. Dobra, drugi mecz z trzech. Cristiano Ronaldo. Będzie nieciekawie, to na pewno. Pięknie, Fedek jest, lewa noga, słupek, już to w bramce widziałem, kurczę. Jest i Cristiano z lobikiem, no nie, to nie może wpaść. O, no i to chyba raczej już wpadnie, bo będzie tutaj szukał Cristiano, nie będzie, <laughs> prosto w Cristiano chyba nawet strzelił. No może, o, z główki? No nie gadaj, no przecież gość ma takiego farta na tej bramce. Koniec pierwszej połowy 0-0, no mieliśmy parę sytuacji, ale no brakuje szczęścia, kurczę, 2-2 w strzałach. Dobra, niech ten Atal będzie zamiast Vasqueza, kto wie, jest szybszy, może coś się uda fajnego zrobić. Spróbujmy. To będzie raczej poprzeczka, dobra, teraz trochę szczęścia z naszej strony, trzeba przyznać. Kłopoty i to będzie na zielono Cristiano, bez szans. Nice. To musi być gol, Gabriel. To musi być gol. Piękna akcja. Atal tam podawał, warto wspomnieć. 1-1. Karne dla widzów. <laughs> W turnieju klasycznym. No dobra. Timo Werner uderzy w lewy środek, tak jakby. No, może być w lewo. 1-0, ok. Carrasco. Gdzie uderzy Carrasco? W prawo? O, ale zmieścił. O cholera. Dobra, dobra. No i dupa. Zaczyna się. Brawo. Brawo, Remiro. Rafinha na zielono. Pewnie, pewnie. Celuję w lewo tak jakby, ale też zostanę w środku. W prawo. No, chciałem tak być w lewo. Spróbujmy w prawo. Jest! Dobra. W prawo? W lewo. No nie możemy się wyczuć, kurczaczki. W lewo. Kurde, chciałem... Jest! Chciałem powiedzieć, że chciałem w środek strzelić. Okej, Fredzik. Gdzie uderzy Fredzik? No patrzy w prawo. Wydaje mi się, że on będzie tak celował śmiesznie w prawo. Okej, porobił mnie tutaj na IQ, nieważne.
Środek. Uff, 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 dobra. Zostanę w środku. A, myślałem, że słupek jak pięknie zmieścił. Jasny gwint. Na zielono. Uff, pięknie, pięknie, a to no kurde dalej. To jest do wygrania jak najbardziej. Renan Lodi. Patrzy w prawo. Ja pójdę w lewo. Trzeba było pójść w prawo, no przecież... Jest, dobrze, że Pope jest tak słaby na karne. Reece James. Czy to będzie Reece James, który nie trafi? Prawo? Teraz ja w środek, z całej siły w środek. Jest, dobra, 8-7. Diego Carlos. Zostanę w środku, odkładam pada. I to był dobry wybór. Pięknie, wyczuty 8-7 w karnych. To jest najlepsze w tych turniejach, że wygrywasz mecz i masz tę świadomość, że jest paczka. Także elegancko, świetnie ugrany mecz. Z tego co mi wiadomo, to jest ostatnia paczka za 15 koła, także potem będą tylko takie Prime Electrum Players Pack. Nie wiem, co to zmienia. Otwórzmy paczkę za 15 tysięcy monet. Walkoucik. Proszę o walkoucik. Ekran. 8-5 chociaż? Nie. Chociaż nie, to 8-4. Dobra, no będzie w razie czego pod potrójną wymianę 85, jeśli będę miał karty. No i oczywiście paczka 5x75. Trafmy walkout po prostu. O, ekrany 8-4 chociaż, żeby miał pod przepałkę będzie. Będzie to Jimenez, także fajnie. Dobra, to co, zagrałem sobie ostatni meczek w tym turnieju, bo to jest moje ostatnie podejście. Ostatni mecz, mamy tutaj, ojojoj, jest Mbappe, Aubameyang i P. <laughs> To jest skład typu, wziął najlepsze możliwe karty w swoim klubie, ale nie patrzył totalnie na zgranie. Po prostu dał do składu i tyle. No dobra, zobaczymy, czy będzie miał to jakikolwiek wpływ. Sklepki, Fede Chiesa, Timo Werner, lewa noga i to jest słupek. Znowu zaczynamy od słupka, no Timo, wiem, że lewa noga. Ale ty masz chyba 4 słabszej. Lucas Vazquez, prawa noga, Jezus, Lucas Vazquez. Pyk, pięknie teraz Vazquez. Może tym razem nie strzelaj. Lepiej jakaś fajna wrzutka z twojej strony. Na Timo Wernera, Timo Werner! Może dobije, no niestety się nie wylało, szkoda, bardzo fajna akcja. Nie na raz, nic nie naciskałem tutaj tym destem. Kingsley, no i bez szans. Kurde, no nie, Dest nie wiem czemu zrobił tę animację, nic nie naciskałem, specjalnie chciałem wyczekać. To nie wiedzieć czemu gra uznała, że zrobi animację, no i... Szkoda, bo naprawdę ciśniemy tego gościa. O, Fede. To nie był błąd, Fede Chiesa. Jezu, ja już chciałem powiedzieć, że ten strzał był najgorszą decyzją. Mogłem jeszcze dośrodkować. Chiesa nas tutaj podłącza do tlenu. Antonio. Prawa noga. Dwóch zmienników właśnie nam uratowało. Znaczy nie uratowało mecz, bo jeszcze dużo, dużo zostało. Ale Atal do Antonio. Jest 2-1. Teraz utrzymać wynik, albo najlepiej powiększyć ten rezultat. Nie wiem jak, ale czułbym się bezpieczniej z 3-1.
Takiego zobaczmy. Chiesa, tu jest Atal, ma tyle miejsca. I to jest 3-1. Niesamowite. Dwóch zmienników. Znaczy piękne dośrodkowanie Chiesy. Dobra, utrzymać wynik teraz. Zobaczyć, czy to można powiększyć. Fede Chiesa 4-1. Nie no, knockout. Po prostu <laughs> knockout. 4-1. Co się stało? 5-1. Dziękuję bardzo. Nie no, to co się dzieje w dogrywce to naprawdę. 6-1. Także no, wygrywamy ten ostatni mecz, który przegrywaliśmy do chyba 80 którejś minuty. Niesamowite, ale dogrywka ewidentnie oddała. A teraz otwórzmy paczkę Prime Electrum Players Pack z ratingiem 80+. Więc mamy tutaj gwarantowany rating. To jest bardzo przyjemne, ale no nie mamy nawet ekranu, więc nieważne. Okej, także moi drodzy, na samo zakończenie paczka 5x75. Moglibyśmy ją zakończyć jakimś solidnym walkoutem, żebyśmy mogli coś wreszcie wstawić do tego składu o pika z ikoną. Także trzymajmy kciuki, żebyśmy zobaczyli ekrany 8-4 chociaż. To nie... No nie, no. <laughs> Z wszystkich kart 84 to musiał być drugi Jimenez. Także widzimy się oczywiście jutro, nie wiem co jutro będzie, zobaczymy, może mi się uda jakiś fodery zdobyć, zobaczymy. Nie mam pomysłu, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.